Witam Was w kolejnym odcinku z Audi S3. Jak wiecie, ostatnio wyszedł temat z lampą. Nad tym na razie pracujemy. Miało nie być więcej przygód, ale niestety okazało się, że maska jest delikatnie podbita. Nie widać tego na pierwszy rzut oka, ale w kilku miejscach ma małe podbicia. I to tłumaczy uszkodzoną belkę. A do tego okazało się, że stary grill jednak był pęknięty. Nie było tego widać, bo po uderzeniu się cofnął, ale ząbki były powyrywane. Także widocznie, kiedy auto było trafione w tył, zostało pchnięte na coś przodem. No, na pierwszy rzut oka nic nie widać. Nawet nie wiem, czy będziecie widzieli te przełamania. Na przykład tu jest jedno. No, są naprawdę minimalne. Zobaczymy, czy ratujemy maskę, czy kupimy nową. W międzyczasie nagle grill był połamany. To kupiliśmy drugi grill, który wygląda teraz tak. Tak, jest to oryginalny grill z Audi RS3. Zderzak jest stary, tak jak mówiłem, udało się go wyprostować, nie ma śladu. Gdyby nie ta mała pierdoła, to nawet nie trzeba by go lakierować. No ale cóż, tak wrzucili, tak zrobimy. Do grilla standardowo czarny znaczek. Dodatkowo przez grill z RS-a będziemy musieli zmienić trochę mocowanie radaru, bo musi być bardziej wysunięty i bardziej do góry. Z tyłu, jak widzicie, mamy już czarne logo. Tu się pojawi też czarny znaczek. Mamy już kupiony zderzak. Auto jest na podjazdach, także zaraz kolejna rzecz. Rezonator delay. Odnośnie ostatnich modyfikacji. Z tej strony wszystko było ok. Tu też było wszystko ok. Jedyna rzecz, która się okazała, to jeżeli zostawiacie standardową puchę filtra, a nakładacie większy intercooler, to w tym miejscu ząbek wrzyna się w wąż od chłodnicy wody. Także musicie tutaj wyciąć ząbek oraz wszystko ładnie wygładzić, żeby nie przycięło węża. W tym momencie powinno wszystko grać, ale jeszcze sprawdzimy, jak to będzie działało. No, poza tym auto prawie kompletne. Założymy zaraz ten zderzak. Pokażę Wam jeszcze, jak wygląda radar.
Zdecydowanie lepiej to wygląda niż grill z Audi S3. Ale mimo tego, że tutaj grill jest głębiej, to tak zobaczcie, gdzie jest radar. I trzeba go wysunąć z 5 cm i podnieść 2 cm do góry. No to już drobna pierdoła, kosmetyka. Ojej, wygląda. Jak widzicie, no dla mnie bomba. Ale zdecydowanie lusterka muszą mieć black piano, tak samo muszą być czarne listwy. Skoro robimy wszystko na czarno, to trzeba robić wszystko na czarno. Teraz demontujemy wydech, wrócimy rezonator i zobaczymy sobie, jak to wszystko będzie chodzić. No i powoli zbliżamy się już do końca tego projektu, ale jeszcze będzie kilka smaczków. Wyjęcie wydechu, czas start. Co zyskaliśmy teraz? Na pewno jest bardziej basowy pomruk. Może tego nie słychać na telefonie, ale na żywo jest różnica. Przy zmianie biegów teraz będą fajne przepięcia. No a procedurka brzmi tak.
Nie wiem jak na telefonie, ale na żywo jest fajnie. Na pewno jest dużo większa różnica, jeśli chodzi o Rest Delay w S3, a w zwykłym Audi. W zwykłym Audi jest troszeczkę większy pomruk, ale no, nie to samo co to. Na dzisiaj więcej nie robię. To z prostej przyczyny. Nie ma lamp, czekam. Czekamy na lakier. Z przodu też czekamy na lakier, żeby polakierować zderzak. Dopiero jak będzie zderzak, to możemy zrobić resztę. Co dalej? Ze smaczków, panie, pakiet Maxtona. Będzie dużo szerszy dyfuzor. Panu nowe końcówki. Zaraz pozbędziemy się tej lotki i przyłożymy nową. Zobaczymy, jak to siądzie. A to nadal nie wszystko. Także musicie czekać na resztę. Tak by the way, pokażę Wam, jak jest zamocowana fabryczna lotka. Ile czasu to zajęło? Oczyścimy teraz taśmę i przyłożymy nową lotkę. Polecam takie cudo. Raz, dwa, trzy, nie ma taśmy i lakier też bezpieczny. To jest nowa zabaweczka, się pojawi. Na szczęście nie jest to tandetny laminat. Coś bardziej konkretnego.
Przymiareczka na szybko. Zobaczymy, jak to siądzie. Ale chyba trochę będzie trzeba z tym powalczyć. No zobaczymy, jak będzie się to komponowało z dyfuzorem Maxtona, z większymi końcówkami i całą resztą bajerów. Oczywiście lotka pójdzie też w czarne piano, żeby pasowała do kompletu. Dobra, na dzisiaj kończymy. Resztę robimy później. Dla Was pewnie to będzie ciąg dalszy tego odcinka. Ale dla mnie to już koniec, bo zrobiłem wszystko, co mogłem na chwilę obecną. No i tak jak mówiłem, minęło kilka dni. Trochę się pozmieniało. Auto już wróciło z lakierni. Zderzak jest w kolor. Mamy już też czarny znaczek S3. Niestety dyfuzora na razie nie mogę założyć, bo brakuje nam jednego mocowania, który jest tutaj. Czekamy, jak przyjdzie, to założymy. Zamiast tych rurek będą takie rurki. To może zaraz przymierzymy, sprawdzimy, jaka jest różnica. Poza tym mamy już brakującą listewkę. Kupiliśmy w serwisie, kosztowała niecałe 240 zł. No i przód. Z przodu jeszcze jedna delikatna zmiana, a jednocześnie mocno zmieniająca wygląd auta. Mamy dyfuzor z Maxtona. Miały być założone jeszcze progi, a niestety okazało się, że dostaliśmy od wersji trzydrzwiowej, więc jak na złość brakuje takiego kawałka. Trzeba wymienić, a to potrwa z miesiąc. Poza tym auto prawie kompletne, brakuje jeszcze kilku detali. Na przykład brakuje mi tu klipsów do zamocowania spryskiwaczy, także przez 8 zł i 4 klipsy trzeba czekać z robotą. No ale auto już teraz wygląda dość konkretnie. Jeśli chodzi o radar, tak jak wspomniałem, udało się go wysunąć. Teraz jest na właściwym miejscu. Powinno ładnie wszystko działać. Zwrócimy teraz te końcówki i zobaczymy, jak pasują nowe.
Przemereczki w trakcie, bez tej folii papierowej dużo lepiej wygląda. Teraz będzie można wszystko ładnie ustawić. Końcówki, setki. Dyfuzor jest tyle szerszy, więc wszystko trzeba wypchnąć. Zaraz zrobimy małe korekty. Przespawamy końcówki i prace na tyle będą skończone. Dyfuzor Maxtona zamontowany. Dupa prawie kompletna. Brakuje jeszcze spoilera. Czekamy, aż wróci z lakierni. Teraz to wygląda bardzo konkretnie. Musimy jeszcze ustawić końcówki. Na razie ustalam z właścicielem, w którym miejscu dokładnie mają być. Wiadomo, gusta są różne. Moim zdaniem tak jest najrozsądniej, ale zobaczymy, jak to będzie. Zostało jeszcze kilka pierdół, ale zostawimy sobie to już na później. Zrobimy to poza kamerami. No, szkoda byłoby, żebyście czekali na kolejny odcinek, przez to, że nie ma 4 klipsów do spryskiwaczy. Jak widzicie, mamy praktycznie już finish. Jak auto stoi w takiej pozycji, to jeszcze jest bardziej agresywne. No wiadomo, im niżej, tym lepiej.
No, także jak wspomniałem, ten odcinek już kończymy. Możliwe zobaczymy się w jeszcze jednym. A w międzyczasie pamiętajcie, łapki, komentarze, rzućcie suba, bo ostatnio dość krucho z tym. No i nie wiadomo, czy nagrywać, czy nie nagrywać. Jak się podoba, to muszę o tym wiedzieć. Widzimy się w kolejnym odcinku. To na tyle, cześć.